Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pięćdziesiątym szóstym odcinku z The Sims dwa Moda na sukces. I moi drodzy, dzisiaj przenosimy się do rodziny Próchno. Proszę bardzo, oni są. Ja nie pamiętam, czy jakieś czytałem ten opis Próchna, czy nie czytałem. Kurczę, wiecie, że nie pamiętam. Rodzina Próchno to z pewnością jedna z najmilszych rodzin w okolicy. Są ze sobą na dobre i na złe. W ciągu tych lat stali się cudownymi rodzicami i dziadkami. Nie pamiętam, czy ja to czytałem, czy nie. Natomiast wchodzimy sobie do Próchna. E, myślałem, że pójdziemy dzisiaj do przyjemniaczków, do Marysi. E, ale oni są na wakacjach, więc e, może w przyszłym tygodniu tam się normalnie wybierzemy do nich. No bo skoro się relaksują, to niech się relaksują i nie będziemy, słuchajcie, ich spokoju i ciszy zakłócać. Każdemu jest potrzebny taki, wiecie, oddech. Dlatego dzisiaj postanowiłem, że będziemy w rodzinie Próchno. Tylko ja bym chciał, żeby to się... O, już tak się mogę? Mogę się, mogę tu. O Boże, słuchajcie, kichnę. Nie! A jednak kichnąłem. Dziękuję i przepraszam. I, i w ogóle. Także, dobra, yy, co tu się dzieje? A, oni chyba poszli spać kiedyś tam, kiedyś tam, dawno, dawno temu. No dobra, czekajcie, sobie te, oczywiście te ściany poobniżam tutaj. Nie, gdzie oni są? Gdzie, gdzie, gdzie wy jesteście? Halo, no śpią jednak. Mm. O, to niech sobie śpią. A słuchajcie, ja muszę zrobić y, szybkie cięcie, dlatego że Czesiek, mój kochany kot, chce wyjść z pokoju, a że mam drzwi przymknięte, to jedzie w drzwi pazurkami, także zaraz do was wracam. Dobra, jestem, słuchajcie, z powrotem. Yy, aha, bo ja nie przyspieszyłem czasu, więc oni śpią jakby chcieli, a nie mogli. No dobrze, to śpijcie sobie szybciej. Pytanie jest takie, czy od piętnastej do osiemnastej, a ty? Dlaczego oni wszyscy... No dobrze, pracują razem wieczorami. Niech im będzie. O, widzę, że tutaj nasz... O Jezus, jakąś... Jak ty się nazywałeś? Honor... To był Honoriusz. Ja już zapomniałem, to był Honoriusz. Dobrze, skoro wstałeś, panie Honoriusz. Ehm, w sumie... A może byś pogotował? Tak teraz myślę, tylko ty chyba nie umiesz. No nie umiesz gotować. Trudno, czas się kiedyś nauczyć, żebyście mieli więcej resztek w lodówce. Przygotuj wiele dla jednej osoby i niech to będą kanapki z szynką. Zostaw ten telewizor. Do kanapek z szynką nie potrzebujesz aż tyle gotowania, mój drogi. Proszę bardzo, chodź. Chodź, a czy Karolina już... Chciałem powiedzieć Honorata. Nie, ona sobie też śpi. Dobra, to niech sobie śpi. Mam nadzieję, że nie wstanie, bo jak ona by teraz wstała... O! Dobra, czy ona wstaje? No nie! Dla... Babo Simowa jedna. Proszę iść tutaj, wykąpać się jeszcze. I co wy, co wy będziecie robić?
Przecież jest środek nocy. A oni powstawali, słuchajcie, no, no nie wierzę. Robisz ładnie kanapeczki, Honoriusz? O, zdobywa punkt gotowy. Tak szybko? On tak szybko się uczy? No to jestem w szoku, nie ukrywam. No dobra, słuchajcie, jak oni wstali, to niech ona tu przyjdzie, usiądź. Włączysz sobie T V. Wiesz, ogląda T V, no bo co mam z tobą zrobić? Dobra, ale gdzie on to pakuje wszystko? O mój Boże. Nie, już nie rób. Wystarczy.
Ma! Belato!
Odłóż resztki.
Belali!
Zachowaj resztki. I odłóż resztki. Co go napadło, żeby to wszystko w kieszeniki trać? Ale przynajmniej będą mieć śniadanko już gotowe. Nie będą musieli rano się, wiecie, guzdrać. To może jednak to skończysz? Chociaż nie wiem. Cześć! Aha, bo ty już po prysznicu jesteś. No ja wiem, ja wiem. Ty go bardzo mocno kochasz. Dobrze, oglądaj sobie ten telewizor, bo nie wiem, co może robić człowiek o trzeciej nad ranem. Dobra, a wiesz co? Czekaj. Znów nie, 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 chodź. Chodź, pogotujesz trochę. Zobaczymy, ile on chce tego w ogóle zrobić. Jestem ciekawy. Znowu gotowanie. <gasps> Wow, Karolina, jak ty tutaj w ogóle je... Który masz punkt? Trzeci już? No to nieźle. Nauczyć się opanowywać gniew. Honoriusz umiera, Mortimer jest zombie. O, czekaj, bo jak już skończy... Czekaj, czekaj! Odłóż resztki. Potem sobie usiądziesz na kanapie i będziesz mógł oglądać. I będziecie się razem uczyć gotowania, jakie to jest romantyczne. O, przy okazji sobie gadają, zobaczcie. A, przepraszam, z jakiej to okazji dzwoni im telefon o godzinie czwa... No prawie piątej, no piątej w sumie.
Tuanasi odollo.
Dobra, odbierz go. Czy... Hej, ko... Honoriusz, czy... Nie, nie może. Nie no, Jesus, wszystko naraz. Proszę to o. Usiądź. I... Przyłącz się.
Washun Kora.
No. Jak u ciebie?
Dene?
Tylko delikatnie głodna jesteś. Wow, jak oni te punkty, słuchajcie, trzaskają. Czy w wieku senioralnym tak szybko się wszystkiego uczy w życiu? Naprawdę? O wow, zazdroszczę. Gdzie ty żeś po...
Masake.
O, ojej! Ty masz w sobie takie... Takie jakieś nieskry... Nie, nieskryte, nieodkryte pokłady energii, mój drogi. Przyłącz się, chodź. Co on robi? Aha, jedz. To jak sobie zjesz, to w sumie mógłbyś e, sobie skorzystać z toalety na dole. Tej, tej dolnej, o. Potem ją wyczyść, niech ci będzie. A potem mógłbyś się w końcu znowu przyłączyć. A jak tam? U niej wszystko dobrze.
Ale jak ona tak się, słuchajcie, pod, podszkoli w gotowaniu, to proszę, potem będzie takie potrawy kręciła tutaj, że aż szok. Ehm, weź sobie resztki. O, kulinaria to hobby, którym zaczęła się interesować Karolina. Teraz może przeglądać strony internetowe związane z hobby. No dobrze. Nie no, kanapkę weź, bo tyle tych kanapek, że narobił pan Honoriusz. Wyczyść. Gdzie ty? Aha, weź. A możesz oglądać? Super. Jak skończysz jeść, moja droga, to w sumie mogłabyś sobie... Dlaczego na górze? Na dole. Posprzątaj to, skorzystaj sobie i również się przyłącz do swojego kochanego męża. To takie, wiecie, spokojne u nich życie. Gdzieś tam sobie na tej emeryturze dorabiają, chociaż nie wiem, czy mają emeryturę.
We, wo, elo wana.
Podejrzewam, że raczej chyba niekoniecznie.
Ona masaya. Leto masana.
O, proszę bardzo, kolejny punkt.
No, he, he.
No, moi drodzy, jestem...
Kelo, kelo masaya.
Ona ma cztery, ten ma trzy.
Metoto mesi.
O, wow. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty będziesz gotował? Przepraszam. O, to jest jakaś mikszcza. Ja widzę, że on ma naprawdę zapał kulinarny i przez ten program wszystko mu się pod czaszką poprzestawiało. Dobrze, no, no wiecie, wiecie, to są tacy emeryci. Oni hobby, kulinaria, telewizorek, kanapa i czego im więcej do szczęścia potrzeba? Niczego. Aha, poczta jest zapłacona. Dobra, co ty gotujesz? Czy to jest jakiś omlet będzie? O, wow!
Mm.
E, zachowaj resztki. Balbina mokradło. No siema. Dobra, i w sumie mógłbyś się pójść e, wykąpać i wyczyścić. Przy okazji, skoro już tak sobie tam ogarniasz. I może e, byś się przespał, a twoja żona też by mogła się w sumie zdrzemnąć. Nie, nie ściel, tylko chodź. Chodź i się... A, ty nie możesz jeszcze, to się odpręż, chodź. Bo ta energia to jakoś... Mhm. On poszedł spać, a ty możesz już? No weź. Śpij. O. Trochę się prześpicie. I już, wstawaj i ty też wstawaj. Taka szybka popołudniowa drzemka. E, myślę, że Karolina wstanie szybciej niż ty. To mogłaby to odebrać. Tutaj na górze mam dalej ten pokój pusty. No ale wiecie, no jak oni mieszkają, w ogóle ta, ta część domu jest jakby nieużywana. Tak czasem się zdarza, że części domu są nieużywane. Idź odebrać telefon, szybko.
A ty, mój drogi, możesz sobie skorzystać. Mm, ty głodny jesteś? No weź. Chociaż takimi resztkami to ja bym też nie pogardził. A, Karolina do, do pracy za godzinę idzie. O wow. O wow. To też sobie skorzystaj. Kto dzwoni?
Flankute!
Konstancja Robak.
Oh, go Blara!
No dobrze, a Marysia, oczywiście wasza przyszywana, adoptowana córka, jest na wakacjach.
Topele.
A czy to jest pokazane, że ona jest adoptowana? Nie, to w The Sims cztery jest tak, że jest napisane, że wiecie, że jest pasierbem, czy, czy coś takiego. Mhm, no dobrze. Tak, tak, pogadajcie sobie, bo przyjaźnie są bardzo ważne w The Sims dwa. <clears throat> Ogólnie w życiu również, <laughs> nie tylko w Simsach. E, kanapki najpierw zjedzcie.
Eh, Mekasa. Vargonia!
Bo przecież on tego tyle narobił, jak dla wojska.
Alita! Lekatofene!
Dobra, zostaw już, już zostaw, zostaw koleżankę, bo musisz szybko skorzystać z toalety, bo praca, praca.
Onape, Tene, Ongada!
O. I cudownie. A praca czeka. Słuchajcie, Czesiek dostał jakiegoś dzisiaj szaleju i biega po całym domu u mnie, dlatego jak były drzwi przymknięte, to już wiem, dlaczego on w nie drapał, bo chciał po prostu, słuchajcie, on po, on po prostu kłusuje, on po prostu patataja. Na jednorożcu. Prawie. Dobra, ona teraz do pracy. W sumie mogłabyś się przebrać. Higiena. Wiesz co, to weź, umyj sobie ręce jeszcze, skoro tak ci delikatnie higiena spadła, a po toalecie możesz to sobie w sumie zrobić. O. I do pracy. O, takim gruchotem jeździ. A ty też do pracy idziesz? O. Wow, jaki ty masz piękny, pięk, piękna garsonka, piękna. Honoriusz, a na którą ty idziesz do pracy, przepraszam? Na siedemnastą! dwudziestej pierwszej, a ty do osiemnastej. Aha. No to mało zarobią, słuchajcie. A tu pewnie będą większe rachunki. Jezus, jaki kacen! Boots and kacen. A to, wiesz co, mógłbyś... Mógłbyś oglądać sobie... A czemu film? Zmień kanał na... Smakoszy. O, przy okazji się trochę pouczysz jeszcze przed pracą idealnie. Karolina szybko zabiera dokumenty związane z ważną sprawą, którą prowadzi pan Wokanda. Będzie przemawiał przed najwyższym sądem SimCity i papiery muszą być gotowe oraz w idealnym porządku, inaczej przegra sprawę. Karolina już ma wziąć się do pracy, ale przypomina sobie, że pan Wokanda wymaga, aby dokumenty były uporządkowane w odpowiedni sposób. Ale jaki? Oczywisty wybór to kolejność alfabetyczna, ale Karolina pamięta także, że pan Wokanda wspomniał o swoim upodobaniu doku- dokumentów ułożonych według kolorów. W jaki sposób Karolina powinna uporządkować dokumenty y, alfabetycznie?
A to jest obowiązki pani Nowakandy, która domaga się natychmiastowego uporządkowania dokumentów. Karolina nadal jest zajęta obmyślaniem najlepszego sposobu ułożenia papierów, ale czas ucieka, więc uznaje, że najprościej będzie ułożyć je według alfabetu. W pośpiechu Karolina podjęła złą decyzję. Recepcjonistka wściekła się z powodu... Nie, no ale jak? Rzuca jej w twarz i woła, że lepiej będzie, gdy Karolina poszuka sobie z pracy. Jak? Jak to zostaje zwolniona? No chyba sobie żartujecie. O nie! Zabawa jej w ogóle spadła. No jak oni traktują emerytów? Chodź, poglądaj sobie.
Oh.
Utrata pracy. Słucham! No to jest już szczyt szczytów, naprawdę.
Madeleni!
To nie pogląda żadnego obrazu, tak? To oglądaj sobie może tutaj ten, proszę, please. Do pracy, Honoriusz, przecież ty jeszcze w tym domu pracujesz. Ale wiecie co, znajdziemy zaraz jakąś pracę. Tylko jest jakaś gazeta? Jest. Poszukaj pracy. Masz biedna bezrobotna. Zaraz się okaże, że jeszcze Honoriusza zwolnią, to już w ogóle będzie klops.
Anye pon.
Ktoś tu idzie.
Shavan kai.
Dobra, zobaczymy, co ona znajdzie w ogóle, co jest, co jest dostępne. Dlaczego kopiesz pod naszym domem, psie? Mm, pomywaczka w galerii gastronomia. Dni, wtorek, środa, czwartek, sobota, niedziela. Pensja sześćdziesiąt trzy za, za dzień. A wiecie co? Weźmy. Od piętnastej do osiemnastej. I w sumie potrafi gotować, więc może być jakiś awans nawet. Wow. Dobra, wiesz co? A zadzwoń sobie do kogoś, pogadasz sobie z kimś. Mm, może niech to będzie ta twoja ukochana Konstancja Robak. Rozmawiaj. Hajo! A potem mogłabyś sobie oglądać to. Jak skończysz swoją świetną dyskusję z Konstancją, z Konstancją. Jezus, ile ja na tym telefonie wiszą jak małpa na bambusie. Dobra, skończ z Konstancją gadać. I połóż się trochę gotowania właśnie. Dzięki, dzięki temu, że oglądasz program kulinarny, wszystko będzie pięknie. No ja wiem, czy on właśnie wrócił z pracy? Wrócił. pięćdziesiąt trzy? Przecież to jest jakaś masa, to jest niegodne. O mój Boże. Charlotta Bryka. Eee...
Orjanskaya.
O, kuchni Zuzi, miejsce, w którym pociągnie ci ślinka. Ojej.
Te, Sojimito, Tero, Tero, Modido.
Honoriusz, przesuńże się!
Kwamale.
Bo tutaj się muszą panie zapoznać, tak? Skorzystaj sobie, weź sobie prysznic i w sumie możesz sobie zjeść na kolację coś, weź sobie jakieś resztki.
Shuai.
Natomiast twoja kochana żona musi się zebrać teraz w sobie, bo niestety, ale jest, jest lipa, no. Oni w ogóle tak mało zarabiają, jako, to chyba przez to, że są już starsi, tak mi się wydaje. Może to nie jest taka normalna, o, może to jest normalne. Dobra, weźcie sobie, mm, weź tą tacę spaghetti, niech będzie. O wow, o mniam, mm. Sam bym zjadł spaghetciora. To wiesz co, nie bierz, bo resztę tylko sobie zjesz to. A potem to posprzątasz i pójdziesz spanko. Natomiast Karolina, ona się jeszcze musi ogarnąć, więc sobie skorzysta. Wyczyści przy okazji też to. E, weźmy sobie prysznic i też będzie spanko. I będzie pierwszy dzień w nowej pracy. To też jest bardzo ważne, żeby, wiecie, zrobiła dobre pierwsze wrażenie. O, ładnie pozmywa. Czekaj, czekaj, ty jeszcze nie idź spać. E, zachowaj resztki. I teraz możesz iść spać, proszę bardzo. Ja się boję tych potem rachunków znowu, jakie będą. Czekaj, jeszcze nie idź, poczekaj. Wypełnij. Bo jest tragedia, no przecież nie możemy tak mieć pod domem brzydko. Śpij. No i dzisiaj poszli normalnie spać. W sensie nie wstaną może o trzeciej. Byłoby super. Ale właśnie za to kocham The Sims dwa, że tutaj bardzo łatwo jest stracić pracę, bardzo łatwo jest cokolwiek zrobić takiego, wiecie, że trzy sekundy i, i koniec. I nie ma pracy, i są małe zarobki. No w innych częściach tak nie było już potem. W The Sims jeden tak jeszcze było, o. W jedynce też tak. Co ty już? Zwariował. No zwariował, weź sobie jeszcze prysznic może. Dlaczego on tak wcześnie wstaje? Czego on będzie potrzebował do pracy w ogóle? Charyzmy? O! To jak potrzebujesz charyzmy, to można by cię było tutaj trochę po, pogadać. Masz tu lustro, czy nie macie? Nie macie tu lustra? Tu macie lustro. Ci przemawiają sobie w sypialni. Trudno. Najwyżej obudzisz Karolinę. No, ale ona chyba... Tak, ona chyba sama wstała po prostu tak z siebie sama. Z, z, z siebie sama. Z siebie sama wstała. Mm, i wiesz co? Ogląd... Czemu film? Nie. Czemu film? Czemu nie mogę... Oglądaj. Kulinaria. O. Ucz się. I pierwszego dnia w pracy od razu zabłyśniesz. Dobrze, Honorus też ma punkt. Niech się uczą.
I on ma, on ma pięć punktów charyzmy, a ty masz? O wow! Ma sześć punktów gotowania już, o wow! Bardzo dobrze. Jemu komfort trochę spada. Oho, poczta przyszła. To wiesz co, chodź i weź tą pocztę. Jezu, co to, co za Kinga embargo? Przyszła w takiej, jaka ksena wojownicza księżniczka, Jesus! I jak się ogarniesz, to weź sobie y, pęcherz, proszę ładnie opróżnić y, i wziąć sobie resztki, a Karolina też w sumie jest głodna trochę. Ale dobra, niech sobie jeszcze trochę się pouczy. Zobaczymy. O, telefon dzwoni. To jednak się nie pouczy. Odbierz. Siema! To nasza ulubiona przyjaciółka. Gdzie dałeś te rachunki? Dlaczego tutaj? osiemdziesiąt. No dobra, to chociaż stać nas na rachunki jeszcze. To zapłać te rachunki, jak skończysz z nią rozmawiać. W sumie już teraz możesz to zrobić. I weź sobie też jakieś resztki. Mm, kanapkę, proszę bardzo. I ty też sobie weź tosta. No i smacznego życzę.
Huh? Oh, Morsa.
Ja chcę zobaczyć ten pierwszy dzień pracy. Skorzystaj. Dobra, możesz w sumie to jeszcze posprzątać. Tak, ona ma jeszcze godzinę do przejazdu samochodu do pracy. To akurat. Co, no jedzone dobre było? To super. Wiesz co, a mógłbyś sobie jeszcze ćwiczyć przemowy? Byłoby super. O, wyczyść blacik, bardzo ładnie. Dobra. A, ona w normalnych ciuchach do pracy jedzie, nie ma żadnego tam uniformu. No dobrze. Pojechała, mam nadzieję, że jej nie wyleją. Please. A, honor już macie jej wolne. O, to będzie mała wy... O nie. No to tak w sumie średnio, że ma wolne. Dobra, to poczekamy na Karolinę, zobaczymy jak tam w pracy. Może będzie awans pierwszego dnia, byłoby super. A w tym czasie sobie poćwiczy, wiecie, rozmawianie, charyzmę.
Okay.
Dobra.
Oh,
To teraz cię znowu ogarnę. Chodź, skorzystaj sobie, mój drogi. Weź sobie prysznic i w sumie podaj tacę chipsy. Podaj deser. <gasps> A zrób deser dziadka Świętego Mikołaja. No, przyjechała Karolina, uwaga. Uwaga.
Ma awans! Karolina awansuje na stanowisko sprzedawca jedzenia na wynos. Z deszczu pod rynnę nie musisz już zmywać naczyń, ale zajmowanie się głodnymi klientami i nastoletnimi łobuzami to trudne zadanie. Nie zapomnij o uśmiechu. Karolina pracuje teraz w godzinach od siedemnastej do dwudziestej pierwszej. Zaczynając od, od zaraz. Karolina zarabia osiemdziesiąt cztery, otrzymuje premię w wysokości. Dobra, a jak teraz będziemy mieć, będziemy mieć większą stawkę? osiemdziesiąt cztery. A mieliśmy, że... No to, to spoko w sumie. I logika i kreatywność. O mój Boże, to trzeba się teraz przypiłować. Ale jak ty chcesz... Dobra, to wiecie co musimy... Widzicie? I teraz trze-, i teraz ten pokój się wykorzysta. I teraz ten pokój się wykorzysta, dlatego że kreatywność damy jej obraz, a logikę... Gdzie są szachy? Tu są szachy pewnie tak. O. No i się obróciło jeszcze, patrzcie, bezczelnie, no. Dobra, trochę wydaliśmy. Ojej, a one są takie drogie? O nie. A teleskop? A to ile kosztuje? Co? Dlaczego to jest takie drogie wszystko? To jest najtańsze w sumie ze wszystkiego. No dobra. Mm. A ty ile? pięćset pięćdziesiąt. Ale to jest zabawa plus logika. Kurczę, wiecie co? Nie wiem. To może te szachy lepiej. Dobra, i weźmy krzesełko jeszcze. Pytanie jest takie, czy przejdą tędy? Przejdą chyba. Teoretycznie powinni. Dobra, ćwicz malowanie szybko, bo ty chyba jesteś w całkiem dobrej formie, tak. Dobra, to ona sobie ćwiczy malowanie, a... Aha, on gotuje. A my optymistycznym akcentem będziemy sobie kończyć i się żegnać. Także moi drodzy, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Lowki, kiski, besowski. Buziakuję was jak zawsze. I słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, cześć i do następnego. Pa, pa!